O proszę bardzo, zobaczcie, wrócił syn marnotrawny, można powiedzieć. Dziewiąteczka. No ale zobaczcie, gdzieś był, że mu obrączki nie zdjęli. Z Pułtuska, w Pułtusku zginął, to jest syn po skoczku. Ile go czasu nie było, nie wiem, grubo. Z półtora miesiąca? Pułtusk go pochłonął. Kolejny samiec wrócił. Gdzieś jego braciek tu był. Brat dalej lata, ale on już nie, on idzie tutaj. Gdzie ty byłeś, draniu? Zobaczymy, czy ma całe skrzydło. Jakoś taki niezachętny do latania. No proszę, nie, raczej po tych skrzydłach nie wygląda, żeby miał coś robione. Takie ma prążki.